Wchodzę za trzy dychy. Domino, to wszystko, co mamy. Spokojnie, Mateo. Wiem, co robię. Przebijam. Trzy dychy i jeszcze dycha. Podwajam stawkę. Domino, zrujnujesz nas. Cicho, Mateo. Karta mi dzisiaj żre. Właśnie widzę. Zeżarła całą moją pensję. Sprawdzam. <laughs> Makao. Idioto. Przecież gramy w pokera. Mały street. Domino! Ty jesteś durny jak skurwol! Nie dość, że swoje przegrałeś, to jeszcze moje! Kur... Jebało cię? Swoich nigdy bym nie wrzucił do puli. Nie jestem hazardzistą. Oddawaj! Mateo, korzystając z zamieszania, świśnij swoją kasę z puli. O nie, wszystko słyszałem! A! O nie! Chyba skręciłem piszczel! Spokojnie! Mateo jest po kursie pielęgniarskim. Naprawdę? Nie, w nogi! Czekaj, Mateo! Zapierdolę mu portfel! Kurwa, bilety? O kurwa, bilety! <laughs> Zabiję! Kurwa, zabiję!